Przepraszam, dlaczego pan zrobił moje zdjęcie?
Dla Straży Miejskiej.
Proszę?
Dla Straży Miejskiej.
A pan jest kim? Przepraszam bardzo.
Przechodniem, jak pani widzi.
A z jakiego powodu? A ja parkuję dopiero.
No właśnie widzę.
Ale pan, proszę.
A tu jest zakaz zatrzymywania się.
To jest parking.
Nie, tu jest chodnik.
To jest parking.
To jest chodnik. Parking jest tam.
No dobrze, ja jeszcze nie zaparkowałam.
Ale tutaj jest zakaz zatrzymywania się.
Ja stanęłam, bo na przykład pan...
Pani ma prawo jazdy?
Ale proszę pana, ja mam...
Zakaz zatrzymywania się. Nawet do jednej minuty nie można się zatrzymać.
A ja jeszcze nawet jednej minuty nie stałam, a pan jeszcze raz zrobił...
Ale nie wolno nawet jednej sekundy.
Proszę pana. Dobra, okej.
Znak B36. Zakaz zatrzymywania się.
Z nowym rokiem musi być taki pan.
No, z nowym rokiem pani chodnik blokuje.
Ale żeby nie miał pan miejsca.
Aha, no właśnie nie mam miejsca. Jak mam przejść z rowerem tędy?
Proszę pana, pan stał tam, pan stał tam, pan specjalnie przyjechał, żeby zrobić mi zdjęcie.
No i... Tak, żeby...
A więc tak, proszę państwa, robię teraz filmik dla Straży Miejskiej, do tej oto osoby, która bez mojego pozwolenia robi zdjęcie mojemu samochodu i mi.
Tak. A po co im pani pozwolenie?
Proszę pana, jest 1 stycznia, jest 1 stycznia, ja nie pozwalam, nic nie naruszyłam.
A po co im pani pozwolenie? Ale to nie jest koncert życzeń. Naruszyła pani zakaz zatrzymywania się.
Jeżeli proszę państwa, teraz ja wyślę ten sam filmik, pod ten sam numer i aplikację, to co ten pan chce zrobić?
Mhm.
Mój numer jest tutaj, mailem, dobrze, dobrze.
Nie, ja wyślę mailem. Ja wyślę mailem. Tak.
<clears throat> Proszę państwa, ten pan po prostu narusza moje dobra osobiste, moją prywatność i 1 stycznia po prostu...
Będzie pani miała wezwanie na Sołtyka 8/10. Tak, tak. <laughs>
Jest pan, wie pan kim?
No proszę powiedzieć, bo się nagrywa.
Mhm.
Proszę się nie krępować.
No, nie powiedziałam, ale pan się domyślił i wszyscy się domyślą.
Aha. Tak?
Jest pan po prostu wspaniałym obywatelem.
Świetnie. Kursu na prawo jazdy z Nowym Rokiem pani życzę.
Wszystkiego
Proszę kurs na prawo jazdy w Nowym Roku zrobić.
proszę pana, karma wraca.
Przejechała pani jeszcze pod prąd ulicą jednokierunkową.
A few moments later.
Wszystko do pana wróci, wszystko z nawiązką.
No, mam nadzieję, że do pani też.
Wszystko, wszystko.
Mam nadzieję, że do pani też.
Nie, nie, nie. U mnie wszystko w porządku.
Na Waliców będzie pani miała wezwanie i na Sołtyka.
Proszę pana, a pan będzie miał dzisiaj złamaną na przykład nogę.
No i?
Bo karma wraca.
Przez takich, którzy rozwalają chodniki, nie? Pani zobaczy, jak ten chodnik jest cały potłuczony.
Jak, Boże kochany, stałam 5 sekund.
No
Jeżeli pan wyśli mój film, to panu się źle coś stanie.
O, następny, który nie wie, co to jest ulica jednokierunkowa.
Bo to, wie pan co, niech pan pilnuje własnego interesu, naprawdę.
No właśnie pilnuję, pilnuję.
To jest pana interes.
Tak.
To jest pana interes.
Następny. Nie wie, do czego służy przejście dla pieszych.
A co pan dobrego dla Polski zrobił? Proszę powiedzieć, co pan robi?
Dużo dobrego.
Płaci pan podatki?
Płacę, płacę.
Płaci pan różne inne składki?
Tak, płacę między innymi za niszczone chodniki przez państwa.
Tak?
Tak.
Ja też to płacę. I co z tego?
No i ma pani to w nosie.
A co pan zrobił dla Polski? Proszę mi powiedzieć. Oprócz tego, że pan obywateli nagrywa.
A kim pani jest, że mnie tutaj...
Ja jestem obywatelem Polski i potrafię też rozliczyć pana.
Mhm.
Jak pan tutaj rości sobie prawa rozliczać wszystkich, ja też mam takie prawo.
Ja też potrafię panią rozliczyć. Tak. No oczywiście. No i co z tego?
I niech pan sobie do sumienia sięgnie, co pan tak naprawdę zrobił dla innych ludzi, niż być upierdliwym po prostu 1 stycznia. Jezus Maria.